Siemka mordy, tu Kacper Zalzman z Grill Bastards. Słuchajcie, mam świetny pomysł na nowy cykl filmików. Relacje z wyjazdów moich do roboty. Jutro jest pierwszy job, który wydaje mi się, że będzie bardzo, bardzo ciekawy. To jest wyjazd do Portugalii i grillowanie dla drużyny rajdowej. Słuchajcie, ja się na rajdach bardzo dobrze znam. Obejrzałem wszystkie części aut z moim synem, więc myślę, że się świetnie nadaje do tej roboty.
I'm a workaholic prostitute, people say I'm good. Working hard all night, that's alright. I'm a workaholic prostitute, people say I'm good. Workaholic whore, I need more. Someday I'm gonna be rich.
No i dobra, zacznijmy od tego w ogóle, co tu taki grillmaster musi zabrać do walizki na taki rajd. Pewnie myślicie sobie dwie paczki prezerwatyw. Nie, słuchajcie. Pierwsza rzecz. 4 kg z 23 możliwych w tej walizce poświęciłem na to naczynie, w którym na pewno przygotuję jakieś azjatyckie dania dla kierowców czy tam ich mechaników. Kolejna kluczowa sprawa. Kamień do pieczenia. Pęknięty na 3 części, więc łatwiej można go spakować do walizki. Nóż ostry, jeden nóż szefa. No tutaj myślę, że skołuję tam jakieś drewno na miejscu do podwędzania, ale na wszelki wypadek beczka po whisky przyda się. Mówią chłopaki, że może być problem z azjatyckimi produktami, więc paczka pasty curry, sos ostrygowy, sos rybny, dwa termometry, jeden zwykły, dwie sondy do iGrilla. Nawet nie wiecie, jak to się przydaje, ile razy dziennie w pracy. Nie mówię tylko o robieniu mięsa, bo to jest oczywiście podstawa, ale wiecie, jak jest tak na maksa gorąco w kuchni, ludzie się zastanawiają, ej, ile jest stopni, a ty mówisz, kurde, 45. Także termometr podstawa. Gacie, skarpetki, wydaje mi się, że wszystko. Ja idę zważyć tą walizeczkę i od jutra zaczynamy kręcić to, co się będzie działo na miejscu.
Run for nothing. You're gonna run for nothing. I'm a workaholic prostitute, people say I'm good. Working hard all night, that's alright.
23 to jest limit.
I'm a workaholic prostitute, people say I'm good.
6 rano, spałem nic i mówiąc szczerze, już mi się nie chce nigdzie jechać. Jest COVID, ja chcę siedzieć w domu.
Someday I'm gonna be rich.
Someday I'm gonna be star. Someday I'm gonna own you and all of your friends. You're gonna run for nothing. You're gonna run for
Wreszcie spotkałem ekipę Inter Europol Competition i wyruszyliśmy do Algarve Race Resort, miejsca, w którym znajdował się tor i hotel, w którym mieszkaliśmy. Tydzień wcześniej w tym samym miejscu były wyścigi Formuły pierwszej.
You're gonna run for nothing. You're gonna run for nothing.
Ale Le Mans to już zupełnie co innego, to zabawa dla prawdziwych twardzieli. W zawodach Le Mans oprócz szybkości liczy się wytrzymałość drużyny i sprzętu, bo to są wielogodzinne wyścigi. Zwieńczeniem tej serii jest 24-godzinny wyścig w Le Mans, samochodowy maraton, na który mało kto jest w stanie się zakwalifikować, a kończą go tylko najlepsi. Kojarzycie ten wyścig z filmów? Może nawet tego nie wiecie, ale mamy polską drużynę w tych wyścigach, Inter Europol Competition. No cóż, sporo się zmieniło od czasu, jak nakręciłem to wideo. Drużyna Inter Europolu zdążyła wygrać 24-godzinny wyścig Le Mans w 2023 roku. Cały teren wyścigu przypominał samochodowe miasteczko, po którym my poruszaliśmy się hulajnogami. Ale zapierdalam, wyprzedziłem go na hulajnodze. Lamus! Wszędzie fury, mechanicy, opony i oczywiście miejsca, w których całe ekipy musiały się codziennie żywić. Te miejsca przypominały małe, luksusowe food trucki, a właściwie food tiry. To jest niesamowite miejsce. Po prostu restauracyjka. Żywopłoty, kontenery. Coś cudownego. Obok podobnie.
Impreza jest przezajebista, po prostu to, co się tu dzieje, te samochody, te tiry, które po prostu jutro wam nakręcę. Po prostu tiry, które się rozwijają w małe restauracyjki, rozkładają. Odpał, po prostu odpał, coś niesamowitego. Tutaj knajpka Ferrari. Siedzą chłopaki w środku. Pewnie kucharze. Bo cała reszta jest na torze, podjarana. Tu kolejna knajpeczka. Fajnie, bo niektóre teamy mają gwiazdkowe restauracje, które dla nich przygotowują jedzenie. Tutaj stoją właśnie samochody tych restauracji. Nasz food tier był wyjątkowy. Oprócz kuchni, zmywaka i namiotu restauracyjnego dostałem również grilla, sześciopalnikowego Genesisa. Jest bosko, moi drodzy, stary upierdolony, może nie taki stary, ale brudny Genesis ma 300 stopni. Zaraz pieczemy focaccię. Smutne jest tylko to, że kamień już nie jest w jednym kawałku, w trzech, tylko w czterech. Ale to nic, damy radę. Z wierzchu spieczona, spód surowy. Czyli dopiekamy na otwartym grillu. Boki trzeba trochę skręcić. Niestety przez pierwsze dni miałem pewne problemy z gazem. <clears throat> Z tym ciśnieniem jest lipa. Za każdym razem jak się odpali grill, to działa przez godzinę, półtorej, a potem się zaparowuje i dupa. Spada temperatura. Więc niestety, ale ograniczony dostęp, ale mam nadzieję, że buksy zdążę dzisiaj zgrillować. Słabe ciśnienie w butli i metoda gości, co stalowe butle opalają palnikiem. Ale działa! Ratunek przyszedł od panów Francuzów. Bez nich nie byłoby dzisiaj kolacji. Tym razem jeszcze się nie udało. Opalanie palnikiem niewiele pomogło, ale pożyczona francuska butla działała lepiej niż ta z Portugalii. Jeżeli podróżujecie z gazowym grillem, sprawdzajcie, jaki gaz jest w kraju, do którego jedziecie, jaka przejściówka i jakie ciśnienie gazu. Bo butlę się udało wymienić wreszcie i udało się dokupić końcówkę do niemieckiego Webera, tak żeby portugalska tutaj butla pasowała. Ale ciśnienie jest trochę inne i powiem szczerze, że on po jakimś czasie się zaparowuje, ta butla, i spada moc. Więc jutro może być różnie z tym grillem, ale przez pierwszą godzinę, dwie działał jak trzeba, więc myślę, że po prostu będę go wyłączał i odparowywał tą butlę. I tyle. Na szczęście miałem w ekipie najlepszych mechaników w tym kraju, więc z grillem też sobie w końcu poradzili. Państwa, grill zaczął działać.
Była drobna katastrofa. Okazało się, że grill nie działa. W Portugalii mają inny gaz, gaz się skończył. No i dupa. Bo można powiedzieć, że zostałem jak bez ręki. Ale trochę tak było. Trochę tak było, faktycznie zrobiłem im jedzenie, kolację, dzisiaj lunch. Ale były takie sobie. Szału nie było po prostu. W każdym razie właśnie odpaliliśmy tego grilla i powiem tak. Magia trochę wróciła. Wróciła magia, zrobiłem focaccię, są skrzydełka i jest dobrze. Jesteśmy w domu, grill działa. Nie wiem, o co chodzi z tą kuchnią, może to świadczy o tym, że jestem po prostu chujowym kucharzem, ale faktycznie nie idzie mi. Po prostu nie umiem już za bardzo pracować na piekarnikach, patelniach i tego typu rzeczach. Ja muszę mieć po prostu ruszt, woka, kamień do pieczywa i tyle. Wśród kucharzy innych ekip stałem się nawet swego rodzaju gwiazdą. Podziwiali mnie za to, że jestem w stanie zrobić wszystko na grillu. <laughs> Bardzo mili kucharze.
Superstar!
Zobaczcie, jak wyglądał mój dzień. Pobudka wcześnie rano, śniadanie i do makro, gdzie jarałem się jak dziecko portugalskimi produktami. Ale zobaczcie sami. W szoku, w szoku, w szoku, bo tu chyba jest wszystko z wołowiny. Właśnie się z panami porozumiałem językiem migowym. Wziąłem kawałek zrazówki. Wziąłem dwa top blade'y, które wyglądają naprawdę, naprawdę spoko. A to jest regał z pikanią. Tylko. Wybrałem jakieś dwa kawałki. W miarę dobrze przerośnięte. Wybór wołowiny w Portugalii powiem szczerze jest naprawdę spoko. Wagyu australijskie w makro. Co prawda marmurkowatość 3,5, ale całkiem w porządku. Natomiast wół portugalski 10 euro za kilogram. Dzisiaj zobaczymy, jak smakuje świnia, która się żywiła kasztanami. Słyszeliście o takim cięciu wieprzowiny Secreto? To jest to.
Gonna run for nothing. You're gonna run.
Następnie trochę plotek w samochodzie,
To jest strasznie śliskie tematy.
No, trzeba uważać. Szybki powrót na tor i kawka. Kawuńka jest. I torpedą przygotowanie lunchu. Od rana napierają tymi silnikami, nic nie słychać. Ja tutaj ustawiłem już woka. Nagrzewam go na konfiturę z cebuli. Dzisiaj robimy burgery dla całej ekipy, więc myślę, że będą zachwyceni.
Workaholic prostitute, people say I'm good. Working hard all night.
Kozacka, portugalska zrazeczka.
Workaholic whore. I need more.
Przygotowania do kolacji były już od rana, więc po lunchu miałem trochę więcej czasu, żeby się pokręcić i poobijać. Siadłem sobie na hulajnogę, bułki upieczone, burgery uformowane, dodatki gotowe. Gwiazdkowa restauracja. A ja idę sobie na tor popatrzeć trochę, jak hałasują.
Run for nothing. You're gonna run for nothing. You're gonna run for nothing. You're gonna run for nothing. You're gonna
Powiem szczerze, robi to wrażenie. Kuba, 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 tu jestem, Kuba! Nasz samochód pojechał. A czasami udawało mi się po prostu wbić do boksu Inter Europolu. Ups, sorry. Mogę tam podejść bliżej, czy nie?
Nie możesz przekroczyć tej czerwonej linii. Bo od razu 1500 euro.
Okej, dobra. Ilu? 1500? O.
Za długo jednak nie mogłem tam zabawić, bo kolację ktoś musiał przygotować. Dzisiaj steak party, picanha, top plate, zrazowa po koreańsku i Weber.
I'm a workaholic prostitute, people say I'm good. Working hard all night.
Ale zbliża się 19, nie zabiją mnie. Widzę, że żeberka są już. Smaruję. I one jeszcze 15. Ale wy to już na pewno widzieliście, nie? Link o tym, jak grillować 15 kg żeberek na grillu gazowym, jest w rogu ekranu i w opisie. I tak to wyglądało przez tydzień. Tylko w sobotę w czasie głównego wyścigu było trochę inaczej, bo już nie za bardzo miałem czas na latanie z telefonikiem. Udało nam się zająć trzecie miejsce w jednej z klas.
The team Inter Europol.
W tym momencie wszystkie ekipy mogły wejść na tor i niemalże dotknąć samochodów, które wygrały. Było wszystko tak jak trzeba. Szampan, oblewanie się i radość. Jedyny smutny aspekt podium w tym roku to puste trybuny. Świat tych wyścigów to po prostu mnie totalnie rozwalił. To jak to wszystko wygląda, to jest coś niesamowitego. A tymczasem szykuję się na jutrzejszą imprezę zamknięcia, bo będzie cała na grillu. Dziś impreza pod tytułem Schodzimy z wszystkiego, co zostało.
It's amazing. Kurwa dobry. Kurwa dobry. Now I am sous chef. I take more. What the fuck?
O, Weronika, weź tego steczka zdejmij.
Fucking bastard.
O,
Wiesz, co robić z tym mięsem na pewno?
Masz. Czemu robisz zdjęcie mięsa? To obrzydliwe.
<laughs> Sekreto. O, tu gay couple. <laughs> No dawaj, Weronika to.
Dobra, ona trafi, bo najmniej piła.
O. A na drugi dzień już tylko zwijka tira i do domu. No i cała impreza dobiegła końca. Wczoraj odbył się ostatni wyścig. Gratulacje dla chłopaków, którzy zajęli trzecie miejsce. Słuchajcie, niesamowite doświadczenie. Na cały tydzień to miejsce zamieniło się w takie małe miasteczko, w którym żyliśmy w symbiozie. Karmiliśmy mechaników. Mechanicy robili wszystko, żeby kierowcy mieli jak najlepsze warunki, jak najlepiej przygotowane samochody. Na koniec wyścig, tego się nie da opisać. Ten ryk silników, skupienie wszystkich przez kilka godzin. Szkoda, że przy pustych trybunach, ale niestety takie mamy czasy. I co, no teraz się zwijamy i lecimy. Ja dostałem fantastyczny feedback od całej ekipy. Niech wystarczy wam to. Ale właściwie nie tylko od ekipy. Też inne ekipy miały okazję, inni kucharze też mieli okazję popróbować mojego jedzenia. Zachwyceni byli, zwłaszcza tym, co robię na grillu. No i jakoś tak potwierdza mi to, że ta droga, którą idę, jest słuszna i że właściwie już nie umiem działać w normalnym sprzęcie kuchennym, że jestem gościem od grilla. I na tym grillu wszystko fajnie mi wychodzi. Czas wracać z wciąż słonecznej Portugalii do deszczowej Polski.